Akademickie Radio Campus.
Słuchacie Klimatu Popołudnia na dziewięćdziesiąt siedem i jeden F M. Będziemy teraz mówić o sprawiedliwym handlu, o takim, który nie godzi w godność ludzką, zachowuje wszelkie zasady etyki. W studiu jest ze mną Tadeusz Makulski z Polskiego Stowarzyszenia Sprawiedliwego Handlu Fair Trade. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Czym jest ten sprawiedliwy handel? Na jakich zasadach się opiera?
Sprawiedliwy handel generalnie to jest taka forma pomocy rozwojowej ukierunkowana na poprawę warunków życia i gospodarowania ludzi w krajach rozwijających się. Często słyszymy o ludziach, którzy muszą przeżyć za dolara dziennie. Sprawiedliwy handel to jest właśnie metoda, jak pomóc tym ludziom, aby wytworzone przez nich dobra, na przykład rękodzieło czy produkty jak kawa, herbata, trafiły na nasz rynek bez pośredników, aby oni jak najwięcej pieniędzy za to otrzymali, tak by mogli się z tego utrzymać.
Nam tutaj w Europie często może się wydawać, że te produkty do nas nie docierają poza kawą, herbatą, które rzeczywiście są z tymi krajami kojarzone, ale to chyba mit, bo te pro- produkty gdzieś tam jednak się pojawiają.
I jeśli Polskę rozumiemy jako część Europy, to w Europie tak zwanej Euro piętnaście, czyli w starych krajach Unii Europejskiej, ruch sprawiedliwego handlu, działający jakby oddolnie, istnieje od ponad sześćdziesięciu lat. Tam wytworzyły się struktury tak zwanych sklepów świata, sklepów dedykowanych tylko i wyłącznie tym produktom, w których można znaleźć bardzo szeroką gamę rękodzieła. Jest też wielka tradycja kupowania produktów spożywczych i dostarczania ich oczywiście na rynek zgodnie ze standardami, zgodnie z zasadami sprawiedliwego handlu. Więc ta oferta nieporównywalnie jest większa i rozpoznawalność idei w tamtym kręgu kulturowym jest oczywiście nieporównywalnie większa. W Polsce działania prowadzimy od raptem dziesięciu lat z bardzo małym zaangażowaniem środków zewnętrznych, więc jest to taka działalność pionierska, organiczna u podstaw. Stąd być może idea nie jest powszechnie znana, ale wydaje się, że, że kilkanaście procent ludzi w Polsce rozumie, wie, o co chodzi i znajduje przyjemność i, i zadowolenie w nabywaniu tego typu produktów.
Czy ten przymiotnik sprawiedliwy handel to jest w opozycji do jakiegoś czegoś, co jest tym handlem niesprawiedliwym, jak rozumiem?
Sprawiedliwy handel w polska fraza jest tłumaczeniem angielskiej fair trade. E, więc w tym kontekście, jeżeli to rozumieć, to nie mówimy bo, o opozycji. Można mówić o handlu konwencjonalnym, który jest realizowany przez różnego rodzaju podmioty, w tym dużych graczy, duże koncerny mainstreamowe. Jest on nastawiony przede wszystkim na zysk, na zysk korporacji, na zysk podmiotów biorących udział w grze rynkowej. Natomiast sprawiedliwy handel jest nakierowany...
Czyli to będzie ta praca za miskę ryżu, to wszystko, co słyszymy w jakichś reportażach na przykład.
Można to tak uogólniać, choć trzeba by wejść w konkretne przypadki, żeby, żeby je przeanalizować. Natomiast sprawiedliwy handel to jest pomoc w zapewnieniu dostępu do rynku tym producentom, którzy są marginalizowani w ramach konwencjonalnego handlu.
A właśnie, a możemy podać przykład właśnie takich sytuacji czy produktów?
No oczywiście tutaj y, mamy całą gamę tak zwanych używek, czyli kawa, herbata, kakao, y, czekolada, tych legalnych, tych legalnych używek.
Oczywiście tych legalnych. <laughs>
Mamy również ryż, komosę ryżową, owoce suszone. W krajach rozwiniętych to już ta gama sięga kilku tysięcy produktów. Są to kwiaty, jest bawełna certyfikowana, produkty z tej bawełny wytwarzane, piłki sportowe. Około dwóch, dwóch i pół tysiąca produktów jest dostępnych na rynkach.
No właśnie, na przykład chcemy kupić kakao, idziemy do sklepu i na półce rozmaite marki, rozmaite produkty. Jak odróżnić te, które zostały wykonane w sposób etyczny?
To jest bardzo dobre pytanie. Niestety sklepy w większości przypadków w Polsce nie mają takiej kategorii produktów jak sprawiedliwy handel, więc albo trzeba szukać małych sklepów z, ze zdrową żywnością i tam łatwo się jest o to dopytać, natomiast w dużych sklepach sieciowych należy pójść na przykład na półkę z kawą czy z herbatą i poszuk- poszukać produktów, które mają na opakowaniu znak certyfikacyjny Fair Trade. To taka postać z uniesioną dłonią na zielono-niebieskim tle.
I wtedy mamy przekonanie, że nikt tam sobie za to nasze kakao żył nie wypruwał.
Tak można by to uprościć <laughs> jednym zdaniem. Oczywiście mamy pewność, że zostały zachowane standardy certyfikacyjne, czyli ten producent, który wytwarzał to kakao, musiał trzymać się takich standardów jak godziwa zapłata ludziom za, za pracę, zakaz pracy dzieci, demokratyczne zarządzanie organizacją. Ktoś, kto od niego kupował, musiał mu zapłacić godziwą cenę, musiał mu zapłacić premię ze sprawiedliwego handlu na rozwój lokalnej społeczności. I jest kilka takich standardów generalnie.
Do rozmowy wrócimy za chwilę, a wysłuchacie Radia Campus na dziewięćdziesiąt siedem i jeden F M.
Klimat popołudnia.
Radio Campus. Rozmawiamy dzisiaj o sprawiedliwym handlu, o tym, jak kupować produkty wytworzone w sposób etyczny, jak ich szukać. W studiu ze mną w dalszym ciągu Tadeusz Makulski z Polskiego Stowarzyszenia Sprawiedliwego Handlu Fair Trade. Mówiliśmy właśnie o tym, jak odróżniać te produkty, które zostały wykonane w sposób etyczny. Wiem, że wczoraj odbyła się konferencja Sprawiedliwy Handel, a zrównoważona konsumpcja. Czy może pan coś o tym opowiedzieć?
Tak, była to bardzo ciekawa inicjatywa Instytutu Badań Rynku, Konsumpcji i Koniunktur z Warszawy. Muszę powiedzieć, że bardzo się cieszę, że środowisko związane z tym instytutem zdecydowało się zrobić konferencję naukową na temat sprawiedliwego handlu. Były tam prezentowane wyniki badań konsumenckich. Sytuacja, była dość jasno zakreślona sytuacja w Polsce, jak, jakie decyzje konsumentami kierują bądź nie kierują przy wyborze produktów, jaka jest rozpoznawalność idei, znaków certyfikacyjnych, prognozy, co może z tego wynikać.
Tak się jeszcze zastanawiam, no bo szukamy cały czas tego dobrze wykonanego kakao. To jest dla mnie taki, to jest dla mnie taki plastyczny przykład, bo każdy to kakao pije. Czy to kakao wytworzone w sposób prawidłowy, etyczny, nie będzie zwyczajnie droższe i nie da nam po kieszeni?
Myślę, że różnica w cenie jest generalnie niewielka, jeżeli chodzi o produkty sprawiedliwego handlu. Na rynku w Polsce funkcjonują zazwyczaj produkty fair trade bardzo wysokiej jakości. I jeżeli porównywać je z analogicznymi produktami z rynku konwencjonalnego, to powiedziałbym, że wręcz one są tańsze. Natomiast jeżeli porównywać z produktami nieorganicznymi, z produktami niskiej jakości, to rzeczywiście będą droższe, z tym, że no niestety sprawiedliwy handel to nie mieści się w kategoriach konkurencji cenowej.
Mhm. Ale mamy to przekonanie, że jednak robimy coś dobrego. I jakie akcje jeszcze obejmuje działalność stowarzyszenia?
Stowarzyszenie zajmuje się działalnością promocyjną i edukacyjną na rzecz sprawiedliwego handlu i zrównoważonego rozwoju i odpowiedzialnej konsumpcji. Ciekawym przykładem kampanii takiej długoterminowej jest kampania Społeczności Przyjazne dla Sprawiedliwego Handlu, która obejmuje swoim zasięgiem miasta, szkoły, uczelnie, grupy wyznaniowe. Jest to działanie na rzecz promocji idei sprawiedliwego handlu, w którym dana społeczność, załóżmy miejska, czy wiejska, czy szkolna, wypełnia określone kryteria i po wypełnieniu tych kryteriów wiążących się z prowadzeniem określonych działań, kampanii, po, po wypełnieniu tych kryteriów uzyskuje tytuł na przykład Uniwersytet Przyjazny dla Sprawiedliwego Handlu bądź Szkoła Przyjazna dla Sprawiedliwego Handlu. Mamy taką pierwszą w Poznaniu. Pierwszym polskim miastem przyjaznym dla sprawiedliwego handlu jest również Poznań, który uzyskał taki status w listopadzie dwa tysiące dwunastego.
A jak my, młodzi ludzie, możemy wesprzeć działalność sprawiedliwego handlu, propagować go?
Myślę, że jest tu bardzo duże miejsce dla energii młodych ludzi w ramach pracy wolontaryjnej, przyłączanie się do istniejących kampanii, do obchodów Światowego Dnia Sprawiedliwego Handlu, a także organizowanie kampanii na przykład na uczelni. Wiadomo, że na początku to będą działania na małą skalę, więc może nie obejmą całej uczelni, ale ja znam bardzo dobrą praktykę na przykład z Uniwersytetu Gdańskiego, gdzie studenci od lat prowadzą kampanię zmierzającą do tego, żeby uczelnia uzyskała status uczelni przyjaznej dla sprawiedliwego handlu i kilka razy do roku organizują różnego rodzaju happeningi, działania, poczęstunki produktami fair trade. Nasze stowarzyszenie, Polskie Stowarzyszenie Sprawiedliwego Handlu wspiera tego typu działania. Zapraszamy na stronę sprawiedliwy handel kropka p l.
Taką głośną sytuacją ostatnio w mediach było zdjęcie umieszczone przez jedną z blogerek bodajże w internecie, która to nabyła ubranie w jednej z sieciówek i na metce znalazła taki napis: pracujemy w nieludzkich warunkach, w nieludzkich godzinach.
Takie sytuacje świadczą o tym, że wciąż istnieje wielka niesprawiedliwość, jeżeli chodzi o zatrudnienie ludzi.
To, ten, ten przykład, może, może jednostkowy, ale jest bardzo widoczny i namacalny, został podchwycony przez media. Rok wcześniej mieliśmy wielką tragedię Rana Plaza w Bangladeszu, gdzie zawalił się budynek, w którym były szwalnie produkujące również dla polskich firm odzież. To jest wielki problem przenoszenia produkcji do krajów nisko rozwiniętych, gdzie ludzie pracują, godzą się pracować za, za głodowe stawki, bez są wykorzystywani i nikt tego nie, mo- nie monitoruje. Sprawiedliwy handel jako, jako system, jako reguła działania rekomenduje, zaleca i wprowadza standardy gwarantujące, to po angielsku nazywa się fair wages, czyli godziwe wynagrodzenie za pracę oraz pracę w warunkach zgodnych ze standardami Międzynarodowej Organizacji Pracy.
Ale to jest, to jest niesamowite, prawda? Mamy Kartę Praw Człowieka, mamy tyle organizacji, a jednak do takiego wyzysku i do takiej zbrodni, można się powiedzieć, dochodzi.
Niestety taka, takie jest, jest codzienność w sytuacji, kiedy jest łańcuch dostaw, w którym nikt nie monitoruje, czy wcześniejsze ogniwo prowadzi etyczne praktyki. Łańcuch ten jest nastawiony na zysk. Z drugiej strony są głodni ludzie żyjący w, w bardzo trudnych warunkach, którzy muszą przetrwać często za mniej niż tego dolara dziennie. Ci ludzie gotowi są podjąć pracę, bo nawet jeżeli oni na miesiąc zarobią kilkanaście dolarów, to to będzie, będą mieli do dyspozycji dwa razy więcej niż mieli przed tym.
Czyli co, należałoby zwiększać świadomość tutaj ludzi w Europie?
Myślę, że, że odpowiedzialna konsumpcja, hasłowo, to jest obszar, który też mógłby być zasilony energią młodych ludzi. Świadomość tego, co kupujemy, świadomość tego, czy dany dostawca na rynku zachowuje się odpowiedzialnie, to jest wiedza, którą powinniśmy posługiwać się przy decyzjach konsumenckich. I myślę, że to tutaj mamy dużo do zrobienia. Nasze stowarzyszenie, jako Polskie Stowarzyszenie Sprawiedliwego Handlu oraz media, w tym Radio Campus.
Mówimy o konsumentach cały czas, o ludziach, którzy udają się do sklepu po to kakao, po e, kawę, jakieś produkty właśnie z krajów rozwijających się. E, A co jeśli słuchają nas młodzi przedsiębiorcy? Jak oni mogą wdrażać tę ideę sprawiedliwego handlu?
Tu jest bardzo duży obszar społecznej odpowiedzialności biznesu, ale idea sprawiedliwego handlu w przypadku nawet małego przedsiębiorstwa może znaleźć ujście w ten sposób, że stosuje się w codziennej praktyce produkty sprawiedliwego handlu i się o tym mówi. W ramach kampanii społeczności przyjazne, przyjazne dla sprawiedliwego handlu mamy taką praktykę opisaną i firma może dostać status firmy przyjaznej dla sprawiedliwego handlu wtedy, kiedy stosuje kawę, herbatę, cukier w codziennej praktyce, kiedy robi imprezę, catering zamawia z produktów sprawiedliwego handlu, oczywiście tych, które są dostępne i potrzebne dla nich.
Albo wytwarza ubrania z materiałów wykonanych w sposób etyczny.
Albo wytwarza, wytwarza ubrania z, z materiałów certyfikowanych lub materiałów o etycznym pochodzeniu, Lub też stosuje przy przetwórstwie, jeżeli to firma spożywcza, surowce ze sprawiedliwego handlu, surowce o etycznym pochodzeniu. I myślę, że tych praktyk ciągle w Polsce brak. Staramy się, zabiegamy, prowadzimy dialog z różnymi firmami, ze środowiskami biznesowymi. So, mamy tutaj sukcesy, są firmy, które bardzo dobrze wpisują się w ten krąg, choćby właśnie w ramach konsumpcji produktów sprawiedliwego handlu. Ale są jeszcze firmy, które potrzebują, myślę, trochę czasu.
Tak się zastanawiam, czy ta produkcja w myśl zasad etycznego, sprawiedliwego handlu dotyczy ciągle tylko krajów rozwijających się, czy o łamaniu tych praw możemy mówić również w obrębie krajów takich jak Polska na przykład?
Myślę, że wszędzie tam, gdzie ludziom nie płaci się godziwie za wykonaną pracę, wszędzie tam, gdzie dostawca musi sprzedać swój produkt poniżej kosztów wytworzenia, można mówić o, o naruszeniu zasad właśnie etycznych, można mówić o niesprawiedliwości. Narzędzia sprawiedliwego handlu, standardy mogą mieć również zastosowanie w Europie, w Polsce. Dziś trwa debata w ruchu sprawiedliwego handlu, w którym ma, w której mam okazję uczestniczyć na forum międzynarodowym na temat takiego pojęcia jak domestic fair trade. Właśnie e, zmierzająca do tego, żeby ułatwić, umożliwić producentom lokalnym mleka, e, sera, e, e, jabłek, umożliwić im funkcjonowanie w ramach takiego modelu, który m, pozwoli im pokryć koszty produkcji, wysłać dzieci do szkoły, utrzymać się z pracy własnych rąk w ramach własnych zasobów, a nie szukać, tak, a nie szukać dotacji i subsydiów.
Tak, bo mamy truskawki i maliny sprzedawane za grosze gdzieś przy drodze.
No, tutaj akurat bolączką tego rynku, o którym pani mówi, jest nikły potencjał przeróbczy. W związku z tym nie mają dostępu do, do rynku gotowego produktu, tylko sprzedają surowce, które muszą być sprzedane na, na pniu, bo są bardzo krótkoterminowe, więc tu, tu jest pewna bolączka. Poszukiwanie dostępu do rynku bez pośredników, budowa potencjałów ekonomicznych, zrzeszanie się w grupy producenckie, to są właśnie narzędzia sprawiedliwego handlu, które mogą być pomocne w rozumieniu sytuacji drobnych wytwórców również z Polski.
No właśnie myślę, że tutaj dużo byłoby do, do, do zrobienia, jeśli chodzi również o ten obszar krajowy. Dla osób, które byłyby zainteresowane przyłączeniem się do Stowarzyszenia Sprawiedliwego Handlu albo rozpropagowaniem tej idei właśnie na przykład na swojej uczelni, może jakiś kontakt podamy.
Zapraszamy na stronę w w w kropka sprawiedliwy handel kropka p l. Tam jest taka zakładka Pracuj z nami. Można tam bezpośrednio skontaktować się ze mną, wysyłając maila z formularza. I każdą inicjatywę wesprzemy, każdą, każde działanie czy każdą energię będziemy starali się wykorzystać.
Dziękuję bardzo. Ze mną był Tadeusz Makulski z Polskiego Stowarzyszenia Sprawiedliwego Handlu.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.
Akademickie Radio Campus dziewięćdziesiąt siedem i jeden F M. Studencki punkt słyszenia.